Alicja bardzo cieszyła się na przyjście wujka, ale i trochę bała, że nie zda jego sprawdzianu, szczególnie po tym, jak Michał dał jej do zrozumienia, że skoro nie potrafi programować, to jest komputerowym mięczakiem. Dziewczynka, kiedy tylko zobaczyła wujka, od razu podzieliła się z nim tymi wątpliwościami. Programowanie to język, który komunikuje człowieka z komputerem. Ty, stary, zróbmy coś, żeby nam było łatwiej. Jeśli A, B. Język ten składa się z algorytmów, które są przepisami na wykonywanie zadań. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Alicjo, wcale nie musisz umieć programować, żeby sprawnie poruszać się w zmieniającym się świecie komputerów. Co więcej, wcale nie musisz umieć programować, żeby zostać informatykiem, uspokoił ją wujek. Rzeczywiście, kiedyś każdy, kto uważał komputera, musiał zajmować się programowaniem. Dziś kodowanie, czyli zapisywanie realnych informacji w wirtualnym świecie, możemy w dużej mierze zostawić maszynom i niedużej grupie ludzi, która się na tym zna i to lubi. Kodowanie, języki matematyczne, wzory są tylko po to, żeby pewnym rzeczom nadać bardziej konkretny wymiar. Ale to nie jest tak, że my rozwijamy sztuczną inteligencję, budując wzory. Nie mamy. Nie. My budujemy ideę. Tak naprawdę na początku jest marzenie. Sztuczna inteligencja powstała z marzeń. Później był cel, a dopiero potem droga do celu. Tą drogą jest matematyka. My, budując inteligentne maszyny, sięgamy często do dorobku matematyków. Powiem obrazowo, za Stanisławem Lemem. Czytałaś jakąś jego książkę?
Jestem pisarzem i filozofem, a wymyśliłem mnóstwo technologii i urządzeń. No nie, jeszcze nie, ale słyszałam, że był taki pisarz, odpowiedziała Alicja.